Czy będą wojny za kilka lat? Czy będzie głód? Czy będzie pokój? I czy będą prześladowania? I czy to, i kiedy to się skończy? I czy wszyscy trafią do nieba?
Że go kochamy i że chcemy go przytulić.
Kocham cię. Kocham cię bardzo.
Amen. Co tam u szefa?
Kocham cię. Tak już?
Jestem już teraz osiemnaście lat w klasztorze i gdybym go dzisiaj tak prawdziwie spotykam, spotykam i go spotykam na co dzień, to mówię mu zawsze, że jest naprawdę tak wielką miłością, że ja nie jestem w stanie tej miłości ogarnąć, pojąć i za to tak mu dziękuję, że mnie pokochał pierwszą. I za to jestem tak mu wdzięczna, że to jest nieogarniona miłość, dar, który mógł mnie w życiu spotkać. I za to mu dziękuję z całego serca.
Cześć. No, byśmy nie było jakieś zaniemówienie chwilowe. No.
Że go kocham.
Amen.
Amen.
Że go kocham. Że go kocham.
Że go kocham. Że go kocham i dziękuję za to, że zmienił tak radykalnie moje życie.
Że go bardzo kocham. Że go bardzo kocham, że go e, za wszystko zło przepraszam, które popełniłem i że jestem ogromnie się cieszę, że go w końcu widzę. <laughs> Tyle chyba.